Wówczas jakie Niemcy były nękane przez aliantów. Dokładnie ten tramwaj po... Geneza była taka, Katowice, jak i Gdańsk, zakupił oryginalne tramwaje. W Gdańsku kiedyś jeździły takie tramwaje produkcji niemieckiej. Po wojnie odbudujący się polski przemysł tramwajowy miasta przede wszystkim potrzebowało nowego wozu. Najprościej było zaadaptować prostą konstrukcję i wybrano wówczas ten tramwaj, tak zwany K F W.
I proszę Państwa, nie ma tych tramwajów, które znamy z ulic Gdańska. Jak Państwo widzą, nie ma tego tramwaju, zdaje się numer sto pięć. Przyczyna jest...
Dobra, wszystko zrobię. Marek, nie ruszaj się, dobra?